Zobaczcie państwo. Panie starosto, niech pan zobaczy. Jaką mamy drogę. Proszę. Proszę. Normalnie ręcami biorę. Dziury, dziura na dziurze.
Temat zdewastowanej, niebezpiecznej drogi na trasie Gościszów-Ocice, będącej we władaniu starostwa powiatowego w Bolesławcu, wraca jak bumerang.
Ja bym prosił starostwo po raz kolejny, żeby zwróciło uwagę na te nasze drogi i żeby to nie było takie coroczne łatanie z łopaty i przyklepywanie, tylko żeby to pomyśleć o jakimś gruntownym remoncie.
I gdzie się kończy?
Cierpliwość ludzka ma swoje granice i te w Gościszowie zostały przekroczone.
No, bo powiat się zaczyna z dziurami.
Mieszkańcy protestują i domagają się remontu dziurawych dróg.
No te drogi tutaj to jest tragedia, gdzie to pomstę woła. To jest dosłownie koniec świata, porównując sąsiednie gminy, gminę Osiecznicę, gminę Wartę, Bolesławiec, tam coś się robi. Tutaj wszyscy zapomnieli. Przydałoby się, że ktoś się z włodarzy ruszył i zobaczył, co się dzieje, bo tutaj jadąc przez wioskę nawet 40-50 na godzinę można zgubić koło.
Potwierdzają to kierowcy, którzy codziennie jeżdżą tą samą trasą do pracy. Każdego dnia witają ich kolejne niespodzianki, coraz bardziej dziurawe i wyboiste.
Te dziury powstają w ciągu kilku godzin. Potrafię rano jechać do pracy i pamiętam je na pamięć i wracam, już są nowe, już, które po prostu muszę trafić i trafiam w nie. Gnę felgi, przecinam opony, niszczę samochód i to jest masakra.
Bo ja wczoraj przejeżdżałem tędy i tak zatrzymałem się i patrzyłem, jak samochody slalom robią z jednej strony na drugą. Przecież to jest karygodne.
Problem dziurawej nawierzchni nie jest obcy Cezaremu Przybylskiemu, staroście bolesławieckiemu. I jak mówi, dotrzymuje porozumienia zawartego z burmistrzem Nowogrodźca, że w pierwszej kolejności zostanie wykonany remont odcinka Nowogrodziec-Brzeźnik.
Ja jestem człowiekiem, który zawsze dotrzymuje zobowiązań, że powiat dokończy inwestycję Nowogrodziec-Brzeźnik. Myślę, że gdzieś w okolicach czerwca wykonawca wejdzie na ten odcinek. Dlaczego czerwca? Bo ponieważ jest czerwiec, lipiec, sierpień, są to najlepsze miesiące do wykonywania inwestycji drogowych.
W tę obietnicę nie wierzy jednak burmistrz Nowogrodźca.
Doświadczenie współpracy ze starostą na podstawie kilku lat uczy, że pan starosta jedno mówi, drugie robi albo niewiele robi. No i stąd poczekamy, aż zostanie wykonany remont na terenie gminy wiejskiej Bolesławiec w Brzeźniku. To jest ważne dla naszych mieszkańców.
Mieszkańcy także przestali wierzyć, że sytuacja na ich drogach się zmieni.
Bardzo przykro, że starosta jest już drugą kadencję, nie daje sobie rady z drogami, a dalej utrzymuje się, że nie podaje się do dymisji, jak nie radzi sobie z tym po prostu tematem jak drogi.
Jak mówi starosta, o gminie Nowogrodziec nie zapomniał i z roku na rok przekazuje na drogi powiatowe w gminie Nowogrodziec coraz większe pieniądze.
Natomiast jak szybko odcinek Nowogrodziec w kierunku Ocic, to wszystko zależy od burmistrza Nowogrodźca. Współpraca z samorządami polega również na wzajemnym zaufaniu.
Jeżeli gwarantujemy, że droga Brzeźnik-Nowogrodziec będzie wykonana w tym roku, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pan burmistrz nawet już dzisiaj czy wczoraj ogłaszał przetarg na odcinek gościszowski. Ja nie widzę żadnych przeszkód.
Robert Relich twierdzi, że droga jest powiatowa i to starosta powinien się nią zająć.
W zasadzie pan starosta zarządza drogą powiatową, jest odpowiedzialny za jej stan techniczny i to jest jego podstawowy obowiązek i uszanowanie mieszkańców, aby droga z Ocic do Gościszowa, która jest w katastrofalnym stanie od wielu lat, żeby wreszcie była wykonana.
Wygląda na to, że brak porozumienia i współpracy między jednym a drugim samorządem spowoduje to, że mieszkańcy Gościszowa długo jeszcze będą jeździć dziurawą drogą.